Skrolujesz sobie TikToka i nagle widzisz coś takiego.
Ja naprawdę współczuję osobom, które tak jak ja są fanami podróżowania, ale jeszcze nie mają tego cuda. To jest mini żelazko turystyczne, które ma podwójny woltaż i trzysta watów. W dwie minuty rozgrzewa się do trzystu stopni, a w zestawie przychodzi
Jak sprawdzić, że taka oferta to dropshipping? Wchodzimy na stronę, która jest podlinkowana w profilu na TikToku i robimy zrzut ekranu tej oferty, żeby wyszukać ją w wyszukiwarce Google, gdzie istnieje taka możliwość wyszukiwania zdjęciem. Dlatego wrzucamy to zdjęcie, które zrobiliśmy i od razu pokazuje się nam, że takie samo, dokładnie takie samo żelazko jest dostępne na platformach takich jak AliExpress. I tutaj cena już jest zdecydowanie niższa niż ta, która była widoczna na stronie na TikToku. Zbliżenia jeszcze na logo. Możemy sobie porównać, że jest to dokładnie ten sam produkt.